Zachęcam do zasubskrybowania kanału mojego, a kogo innego.
Hejka, robię part dwa, tylko tym razem pokazuję wam wszystkie moje prace. To jest pierwsza. Taki bryloczek. To jest druga. To ogólnie jest pierścionek. Wiem, że brzydko mi rzeczy wychodzą. Możecie nawet napisać w komentarzu. Jak powiecie, że po prostu dziwnie mi wychodzą, nie obrażę się akurat za ten komentarz. Pod tym. Tu mamy ogólnie e, naszyjnik. Jak można zobaczyć, że to jest naszyjnik. Można to też używać jako bransoletkę do nogi, do ręki i tak dalej. Tu mamy ogólnie bryloczek. Teraz Wam pokażę z tej perspektywy. Ten akurat już dawno zrobiłam, bo w sumie jakby tak popatrzeć, to jest inny odcień pomarańczy. Przejdźmy do czegoś mniejszego. To też jest ogólnie pierścionek. Ogólnie niektóre odcienie z tego to są właśnie, tutaj możecie zobaczyć Bakudeku, jak ja jestem fanką, tak mogę powiedzieć. Więc przechodzimy do następnej rzeczy. Tu mamy kolejny taki naszyjnik. Takie też Bakudeku, tylko że te odcienie są po, jak można zauważyć, zaraz wam pokażę. O, zobaczcie, po dwa. A te są odcienie po jeden. Teraz jest naszyjnik, który miałam najdłużej. To jest naszyjnik taki jak to. Ogólnie to mi przypomina Blackpink, ale to nie jest Black, White, em, taki delikatny pudrowy. E, nie wiem, jak to się nazywa. Ale ogólnie to jest mój ulubiony naszyjnik, bo jest bardzo miły, ciepły, zimny. Tak ogólnie to jest mój debeściak. Pa!